Kiedy w dwa tysiące dziesiątym roku Steve Jobs zaprezentował pierwszego iPada, nikt nawet nie przypuszczał, jak wiele to zmieni w segmencie tabletów, wręcz wyśmiewając go, że nie ma to najmniejszego sensu. Na początku większość producentów świeżo podążało za Applem z myślą, że im też się uda. Niestety czas zweryfikował możliwości marketingowe innych firm, tym samym zmuszając ich do wycofania się z tej kategorii urządzeń. Ale nie Samsung. I wiecie co? Bardzo dobrze. Samsung Galaxy Tab S dziewięć Ultra pięć G to flagowy tablet koreańskiego producenta mający bez kompromisu konkurować z takim gigantem, jakim w tym segmencie stał się iPad Pro dwanaście dziewięć z procesorami M jeden oraz M dwa. Flagowe urządzenie bez cięć, oferujące wszystko co najlepsze, dedykowane przede wszystkim dla osób z większym budżetem. I co tu dużo mówić, mimo iż zmian względem omawianego przeze mnie półtora roku temu S osiem Ultra jest jak na lekarstwo, to nadal nic nie zmienia. Tegoroczny model Samsunga to najlepszy tablet na Androidzie, jaki kiedykolwiek powstał. Kropka. Zatem zapraszam na pierwsze wrażenia oraz wstępną opinię na temat monstrualnego tabletu Samsung Galaxy S dziewięć Ultra pięć G. Tak, krócej się nie dało. Zacznijmy od tego, czego część z Was może oczekiwać już na starcie. Jakie zmiany możemy zaobserwować w tegorocznym modelu względem modelu S osiem Ultra? Po pierwsze, cała tegoroczna linia tabletów serii S dziewięć posiada certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, co w tej kategorii wcale nie jest czymś popularnym. Po drugie, stokowo urządzenie działa na Androidzie trzynaście zamiast dwanaście. Po trzecie, ma lepszy procesor Snapdragon osiem generacji drugiej zamiast Snapdragon osiem generacji pierwszej, mocniejsze G P U Adreno siedemset czterdzieści zamiast siedemset trzydzieści, wersja podstawowa to dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów oraz dwanaście gigabajtów RAM zamiast stu dwudziestu ośmiu gigabajtów i ośmiu gigabajtów RAM. Wersja najwyższa to od teraz jeden terabajt, S osiem Ultra miał pięćset dwanaście, inny tył za sprawą aparatów oraz poprawiony obiektyw ultra szeroki z sześciu na osiem megapikseli, plus ostatecznie dwie wersje kolorystyczne. Zatem zagłębiając się w szczegóły zmian okazuje się całkiem sporo, mimo iż na pierwszy rzut oka nie ma ich wcale. Ale już konkretami. Według mnie omawiany tablet od Samsunga to ewidentnie szczyt aktualnych możliwości oferowanych przez tablety na rynku, niestety także cenowy, ale o tym na koniec. Urządzenie jest ogromne, zachowując tym samym sensowną wagę siedmiuset trzydziestu gramów. Niestety mimo przyzwoitej wagi, komfort korzystania z niemal piętnastocalowego tabletu nie należy do najwygodniejszych, szczególnie w podróży. Może w tym pomóc dedykowany, sprzedawany osobno book cover keyboard, ale znowu w takim przypadku cena rośnie o dodatkowe tysiąc złotych. Choć jeżeli macie takie możliwości i chcecie urządzenie traktować jako pełnoprawny laptop, to gorąco polecam. Akcesorium składa się z dwóch części: klawiatury podłączanej pod tablet dzięki złączu pinowym oraz pokrowiec na tył z możliwością regulacji oraz miejscem na S Pena. Tego ostatniego dostajemy w podstawie. I bardzo dobrze, bo u konkurencji za stylusa trzeba osobno zapłacić dodatkowe, symboliczne siedemset pięćdziesiąt złotych. Ale powracając do samego urządzenia. Front urządzenia to przede wszystkim ekran czternaście i sześć cala Dynamic AMOLED dwa X, który stanowi ponad dziewięćdziesiąt procent całej frontowej części tabletu. I co z tego? Ano to najlepszy tabletowy ekran, z jakim kiedykolwiek miałem styczność. Ja wiem, iPad Pro ma bardzo dobry ekran mini L E D, ale w dalszym ciągu to nadal tylko pochodna ekranów L C D i niestety jako właściciel takiego tabletu różnice czuć ogromne. Nie ma on najmniejszego podjazdu do AMOLEDa od Samsunga. Tutaj nie spotykamy bloomingu czy wyblakłych czerni. Wyświetlacz charakteryzuje się niesamowicie szczegółowym odwzorowaniem obrazu, bardzo dobrym personalizowalnym nasyceniem, dobrym kontrastem, kątami widzenia oraz głęboką czernią. Jeżeli masz w domu telewizor z ekranem O L E D lub jakiś smartfon z AMOLEDem bądź O L E D-em, wiesz mniej więcej, czego możesz oczekiwać od tego urządzenia. Spoiler alert, bardzo dobrego ekranu. I mimo szczerych chęci chciałbym się do tego przyczepić, ale w tym przypadku po prostu się nie da. No dobra, nadal mamy ten niewielki notch, no ale to psioczenie trochę na siłę. To samo mogę powiedzieć o procesorze. Snapdragon osiem generacji drugiej wykonany w czteronanometrowym procesie technologicznym. Przez aktualny dosyć krótki okres testów sprzęt nie przegrzewał mi się, nie mulił, nie zawieszał i działał mniej więcej na takim samym poziomie jak mój iPad Pro dwanaście dziewięć z M jeden. Bezbłędnie. Ewidentnie widać, że Android trzynaście wraz z nakładką One U I wersji pięć jeden to już dawno nie jest to samo co pamiętne lagwizy ze starych urządzeń Samsunga. Od teraz każdy model posiada dwanaście gigabajtów RAM, a wersja bazowa zaczyna się od pięciuset dwunastu, z możliwością rozbudowania jej poprzez karty pamięci, czego również nie uświadczymy w iPadzie. Dzięki dedykowanemu przełącznikowi mam możliwość włączenia trybu DeX, co jest wygodne, a już szczególnie w przypadku połączenia tabletu z wcześniej wspomnianą klawiaturą. Możemy korzystać ze sprzętu jak mniej więcej ze zwykłego laptopa na Windowsie czy macOS. Oczywiście system nie jest może aż tak intuicyjny jak konkurencyjne systemy desktopowe, bywa zawodny, nadal wymaga kilku modyfikacji, ale da się z niego przyjemnie korzystać podczas pracy biurowej. Dodanie do tego wcześniej wspomnianego S Pena także znacznie poprawia komfort pracy, a szczególnie na tak dużej powierzchni roboczej. Dzięki niemu szybko możemy strzelić notatkę, ustawić skróty i wiele, wiele więcej. O tym zresztą mówiłem półtora roku temu przy materiale o S osiem Ultra, więc nie chcę za bardzo się powtarzać. Na wzór Apple'owego konkurenta w urządzeniu znajdziemy cztery głośniki stereo, które grają wręcz wybornie. Gdybym miał ocenić ich poziom, umieściłbym go gdzieś pomiędzy iPadem Pro a MacBookiem Pro szesnastocalowym. Głębokość barwy, głośność, a nawet minimalnie odczuwalny bas da się w tym zestawie odczuć. W sieci natrafiłem także na rzekome narzekanie na aparaty fotograficzne w tablecie i nie do końca rozumiem, co takie gadanie ma na celu. Aparaty spełniają swoją funkcję tak jak w każdym tablecie. Dokładnie tak samo jak robią to iPady u konkurencji. To nie mają być aparaty mogące konkurować z flagowymi telefonami, a co najwyżej miły dodatek na szybko strzelenie zdjęcia na spotkaniu czy przeskanowanie dokumentów. Nie widzę w tym żadnego problemu. Absolutnie problemu nie widzę także w przypadku samego ogniwa. To jest dokładnie takie samo jak w zeszłorocznym modelu. jedenaście tysięcy dwieście miliamperogodzin. Jak wygląda czas pracy w praktyce?
Od dziewięciu do jedenastu godzin, czyli poziom zbliżony do mojego iPada Pro dwanaście dziewięć. Moim zdaniem wynik bardzo ok. Zaznaczam, że głównie korzystałem z niego pod Wi-Fi, sporadycznie grając, oglądając filmy czy przeglądając sieć. Gdybym miał na siłę się do czegoś przyczepić, to na pewno cena, która nie jest dla każdego. Podstawowy model zaczyna się od około sześciu tysięcy złotych. To dużo, nawet jak na flagowe urządzenie od Samsunga. Zresztą cena zbliżona do każdego flagowego tabletu bez kompromisów. No i po drugie brakuje tego jacka. Ale znowu o konkurencji to także standard. Zatem podsumujmy moją parudniową styczność aktualną z Galaxy Tabem S dziewięć Ultra pięć G. Na plus świetna konstrukcja, nadal bezkonkurencyjny gigantyczny ekran AMOLED dwa X, wysoka wydajność, sposób działania sprzętu, bardzo dobre głośniki, S Pen, certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, bardzo dobra bateria, slot na kartę pamięci, opcjonalnie możliwość kupienia modelu pięć G. Na minus, trochę za wysoka cena, Dexowi nadal daleko do pełnoprawnej alternatywy Windowsa czy macOSa, brak jacka oraz klawiatura w takiej cenie mogłaby być już w zestawie. Zatem, aby mieć w pełni złożony zestaw, należy doliczyć dodatkowe dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Samsung tegorocznym flagowym tabletem nie wymyślił koła na nowo. Ba, na pierwszy rzut oka zmian wydaje się niewiele i dopiero po głębszej analizie zwolennicy zaczną dostrzegać te subtelne, ale jednak zmiany, które zostały wprowadzone w tegorocznej linii. Jeżeli jesteś zwolennikiem produktów koreańskiego producenta, nie chcesz lub po prostu nie lubisz iPadów, a chcesz poczuć, na co stać tablety w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jednocześnie chcąc zastąpić swojego laptopa do biura takim hybrydowym urządzeniem, niemal jestem przekonany, że S dziewięć Ultra pięć G spełni pokładane w nim nadzieje. A jeżeli masz model zeszłoroczny, to tegoroczny potraktuj bardziej jako ciekawostkę, bo wymiana w tym przypadku absolutnie nie jest warta zachodu. Tak czy siak wstępnie polecam, bo jak wspomniałem wcześniej, to bezapelacyjnie szczyt możliwości tabletów i nie wiem, co jeszcze producenci musieliby wprowadzić, aby móc przebić to, co zaoferował Samsung w tym roku. Złośliwi zaraz napiszą, że posiadać iPadOS-a, ale z drugiej strony iPad Pro od tegorocznego tabletu od Samsunga też mógłby się wiele nauczyć. Ile ludzi, tyle opinii. A jak wam podoba się tegoroczny koreański gigant? Czy dalibyście mu szansę, mając do przeznaczenia minimum sześć tysięcy złotych? Czy w takiej cenie warto eksperymentować z hybrydą, czy może lepiej w takiej sytuacji postawić na klasyczną i sprawdzoną formę zwykłego laptopa? Niesamowicie ciekawi mnie wasze zdanie na ten temat. Sekcja komentarzy należy do was. Ja ze swojej strony dziękuję również za obejrzenie filmu do końca. Gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem oraz pozostawienie subskrypcji na kanale. My widzimy się pewnie za dwa dni. Ten tydzień będzie taki trochę Samsungowo. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. See ya!